Kochani, zobaczcie, z jakim widokiem my się budzimy. No wow. No wow. Jezu, i pogoda jest świetna, a tak miało padać. Ja idę właśnie, bo Kamil mnie woła na śniadanie. My jedziemy właśnie na wodospad. Taki ładny widzieliśmy na Instagramie wczoraj, więc mam nadzieję, że będzie wyglądał tak samo jak na filmach, a nie tak jak jeden z wodospadów na Cyprze, że jechaliśmy do niego tyle kilometrów, tyle godzin, a okazał się beznadziejny. Ten wodospad chyba największe wrażenie na mnie zrobił, jeżeli chodzi o zdjęcia na internecie, więc jestem mega ciekawa go, jak serio będzie wyglądał. Ale widać już turystów, więc jesteśmy na pewno blisko. Zobaczcie, przecież tutaj dwa samochody by się nawet nie zmieściły obok siebie. No hit, ja nie wiem jak...
Ale i tak by sobie poradzili.
No poradzić sobie poradzili, ale w ogóle u nas to większość osób by sobie nie poradziła w Polsce.
Jak ja bym tak jeździł tym skuterem po Polsce, jak tutaj, to w ciągu pierwszych piętnastu minut my zapuszkowali na dwadzieścia pięć lat. Zdecydowanie lepiej mi idzie nagrywanie tym Osmo niż Paulinie, więc chyba przejdziemy na formę nagrywania po prostu jak Paulina sobie chodzi, jak Paulina mówi. Ja zostanę operatorem kamery na ten wyjazd. Ogólnie to nie tren...
Ogólnie jesteśmy chorzy i jest masakra pod tym względem.
Tak, podchorowani, jestem ulany jak skurwysyn, nic nie jem, chodzę głodny, a i tak jestem ulany, nie trenuję. Mam nadzieję, że dzisiaj się to w końcu zmieni, pójdę na trening, bo już mnie pokurwi mnie zaraz. Jestem w sumie trzy miesiące bez treningu takiego w gazie, yy, a nie trenuję w ogóle, że na siłowni to nie byłem z półtorej tygodnia, nie? Ostatnio jak byłem, to robiłem aerobik, czy chuj wie co.
Jest mnóstwo turystów. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że nie będzie się dało zdjęcia zrobić.
Ej, masz głos jak Gocha Magical, zajebiście w chuj. O, ja nagrywam Paulina, Paulina mnie. A ja nagrywam na YouTube. Ej, bez kitu, nie idźmy dalej, chodźmy spać. Bardzo ładne.
Dobra, wracamy.
A nie, dobra, powiem ci, że tak to emocjonująco wygląda, że jedziemy tym bardziej. No dobra, tym razem widzę, że na krzywy ryj nam się nie uda wejść.
Nie prowokuj.
No, <laughs> takich ludzi nam potrzeba. Ej, nowy duet głupoty jest, Jolka i Wąż. Wąż mówi, Jolka robi, Jolka mówi, wąż robi.
Zobacz, jak to ładnie wygląda, Niuniu, nagraj to. Ja sobie siądę, będę ładnie wyglądała.
No, no dziura zwykła, kurwa.
Aha.
Very nice.
Obczajcie tego pająka.
Jezu, jaki?
Very nice, how much? Czekaj, bo chcę go pająka uchwycić. Kurwa mać, jebane kurwa kamery pierdolone porobili. Słuchajcie, powiem wam jedną rzecz, którą zauważyłem, że tutaj rzeczywiście nie ma udogodnień dla niepełnosprawnych. No i to jest trochę dyskryminacja. Chuj, że ja tutaj wchodzę, ale z taką niepełnosprawnością...
Ale umysłowo można.
<laughs> No właśnie miałem mówić, że z taką niepełnosprawnością jak moja, to można tu wchodzić. A i ogólnie to nie jest tak, że my się z Jolką skumaliśmy w Polsce, że będziemy jeździć, podróżować, to wyszło jakby, wiecie, fakultatywnie na miejscu. O kurwa, kolejki są, słuchajcie. No dobra, co? Próbujemy. Zobaczmy, co się stanie, chodźcie, tylko uważajcie, nie wypierdolcie się.
Ja czytałam na TikToku, że tutaj są kolejki do zdjęć, e, że wchodzisz na wodospad i robisz sobie zdjęcie i jest kolejka. Kolejka do zdjęcia.
Wiecie dlaczego, co jest najlepsze i dlaczego ja nie chodzę w takie miejsca? Bo ja, ja nie lubię ludzi, to jest jedna rzecz.
Bo jest w chuj ludzi.
A druga rzecz jest taka, że zabiorę was na rafting, weźmiemy Brady'ego, bo on chce coś porobić.
Co to jest rafting?
Rafting to jest na tej, e, takim spływem rzeki, na pontonie takim się płynie.
Nienawidzę tego, boję się.
O, to jest zajebiście bezpieczne, to jest...
Tak, na pontonie, kurwa?
No obczaj tą wodę.
Między kamieniami.
No nie, no tam nie ma takich kamieni, no ale obczaj tą wodę, ona nie jest jakaś szalona.
No nie, no napawa mnie to optymizmem rzeczywiście. No to powiem wam, że jest wysoko, nie?
Moi drodzy, ja chciałam pójść czekać w tej kolejce, bo chcę zdjęcie tutaj, ale stwierdziłam, że przyjedziemy tutaj o jakiejś siódmej, ósmej rano któregoś dnia, no i nie będzie tyle ludzi, bo jest jedenasta, więc wiecie, wszyscy sobie przyjechali teraz. Kamil się kąpał w tej wodzie. Idzie. Moto, moto. O Boże, musi ta baba iść teraz.
Całkiem nieźle. Ale nie jest zimna.
Tutaj na prawo idziecie na wodospad i tam czekacie w kolejce na zdjęcia. A tutaj na lewo, gdzie Kamilek stoi, idziecie tam, gdzie są tamci ludzie, tam są schodki.
Kamilek.
Idziecie sobie o tędy, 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 tędy górą i macie widok na wodospad.
Ogólnie to przed sekundą Paulina wam nagrywała y, tym urządzeniem, a teraz nagrywa drugim, nie? Więc ona leci na dwa sprzęty, że tak powiem. Kurwa, źle to zabrzmiało. Ale no, ale jak Oli tego nie wstawisz, to jesteś kurwa cipa. Tak jak wam Paulina mówiła, tymi schodkami do góry, będziemy szli sobie tamtędy, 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 aż dojdziemy sobie do tarasu widokowego, który znajduje się mniej więcej tam na lewo, na lewo od tego wodospadu.
Klimat jest nieziemski, zobaczcie.
Ale fajnie te cykady cykają. Welcome to the jungle.
Kinia.
Ja to pierdolę, wiesz co? Ja do jaskiń nie wchodziłem w Zakopanym, to tym bardziej w tropikach sobie może dam spokój.
Są węże takie duże, bo...
No jak węże to idę, dobra. To zapierdalam. Żartowałem. Swoich najbardziej nie lubię.
E, moi drodzy, tamta dziewczyna, co tam robi sobie zdjęcia, to jestem ja za kilka dni.
No tak, przyjdziemy tutaj o piątej rano.
Ogólnie to powiem wam tak, Paulina czuje się dzisiaj podle. Jest zmęczona, chora.
Ale wygląda jak milion dolarów.
Jak zawsze, nic się nie zmienia.
Można ją nienawidzić, nawet jak się czuje źle, to nie pomoże wam to, nie pomoże.
Paulinka zawsze jest glamour. Natomiast pomimo tego, że jest glamour, to ona dzisiaj po prostu umiera i powiedziała, że i wracamy do domu po pierwszym zwiedzaniu. Jest godzina jedenasta trzydzieści, czterdzieści.
No, a był plan do wieczora zwiedzania. Ale nie mam siły, ja przeszłam się po tych schodach i powiem wam, że spociłam się, ledwo oddycham, wszystko mnie boli. Masakra jakaś.
Czyli Paulina, można powiedzieć, że to problemów ciąg dalszy. Najpierw był z willą, potem z jedzeniem, a teraz jeszcze jesteś kurwa chora, tak? Jako że zatęskniłem za swoim teściem, to chociaż kurwa mu nagram kurę. Pozdrawiam teścia mojego i jego kurczaki, bo od kurwa ośmiu lat te jego kurczaki znoszą mi jajka i mam co wpierdalać, jak przyjeżdżam na weekend. Chodź tu, chuju. Znoś mi jajko! Znoś jajko! O kurwa, gimbal nie nadąża.
Obczajcie to, jak oni tutaj jeżdżą.
Pa.
Gość z krzesłami jedzie, czajcie? No hit.
Wierzę, że jak mam willę, jadę po jedzenie i mam wyścig uliczny z Jolantą, która zapierdala jak zła, naprawdę. Momentami miałem problem tym skupim, że miał dogonić. Dobrze, w końcu mamy tą samą moc w skuterach. To teraz wyjdzie kto po prostu, wiesz, ma lepsze umiejętności jazdy. Albo większego farta.
Zauważyłam tutaj jedną rzecz, że jak ludzie jeżdżą skuterkami, e, to dzieci nie mają kasku, a rodzice mają kask.
I nikt kurwa nie ma kasku, zobacz.
Nie, tutaj na przykład zauważyłam, że jak jedzie na przykład matka z dzieckiem, to matka ma kask, a dziecko nie ma kasku. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nie ma dziecięcych kasków, czy tutaj jest inna jakaś zależność. Może ktoś z was wie i mnie uświadomi, dlaczego tak jest. Albo może do końca wyjazdu sama się dowiem. Kamil wygrał ten wyścig, czekamy właśnie na Jolę.
Ja już tu jestem jakieś dobre dwie i pół minuty, albo nawet dwie minuty czterdzieści pięć sekund.
Nie no, z minutę. Ten już, ten już, ten już się dodaje.
Nie no, dwie i pół minuty. Dwie i pół minuty tu jestem już.
Jesteśmy ogólnie w tym samym sklepie co wczoraj. Ale wczoraj chyba tego nie nagraliśmy, co nie, Kamil?
No chyba nie.
No to zaraz wam pokażemy. Chcemy kupić przejściówkę do Wi-Fi i do laptopa, żeby Oliemu wysyłać pliki, żeby mógł robić film dla was. Musimy kupić picie, ja chcę kolkę, matko, tak mi się chce kolki.
To są moje ulubione żelki.
Szkoda.
Które?
Mm.
Które żelki?
Tak. Tak. Pyszne są. Jak ktoś nie próbował i lubi kwaśne, to serio. One są w Polsce też, ale są zajebiste.
Ja nie gustuję w słodyczach ogólnie, więc ja się nie znam na słodyczach. Ale za to wiem, gdzie jest zajebiste mięso, chodźcie, wam pokażę. Mięso, mięso pana.
I to jest to zajebiste mięso, jak coś.
Szczerze to wygląda chujowo.
Zobaczcie, jak to wygląda, matko.
Ej, ten kurczak tak... Ej, ten kurczak średnio wygląda, co?
On, ej, ale zobacz, jak na filmiku wygląda. To jest, moi drodzy, wybór szynek. Szynek? Tak się mówi? Chyba tak, szynki. I z kurczaka jest tylko ta szynka.
A i jeszcze taka, ale to prawie w ogóle nie ma mięsa. Wysłaliśmy taksówkę Graba z naszym, naszymi zakupami. Mam nadzieję, że nam tego nie zajebie gość, ale w sumie...
Koniecznie, koniecznie musimy używać mikrofonu do tego, Paulina.
Tak. Ale powiem wam, że mam nadzieję, że nam tego nie ukradnie, ale z drugiej strony myślę, że nie, bo on dopiero jak dojedzie, dostanie pieniądze. I za te wszystkie zakupki razem z taksówką, która nam przywiozła te zakupki do domu, to kosztowało dwieście dwadzieścia złotych, moi drodzy. My bardzo często kupujemy Colę Zero w Polsce bądź Sprite'a Zero i płacimy o wiele drożej z tego względu, że jest tu, że nie, nie ma tutaj podatku cukrowego, to wychodzi taniej.
Paulinka, policzyłem dokładnie.
Dawaj.
trzydzieści jeden złotych kosztuje ta zgrzewka.
trzydzieści jeden złotych, moi drodzy, taka zgrzewka, czajcie to? No hit.
trzydzieści jeden złotych.
A ja za chwilę zaczynam zajęcia. Ale mam nadzieję, że nie będę musiała dużo na tych zajęciach robić. <laughs> I będę mogła leżeć na basenie, bo jestem taka chora. Wiecie co, ja ogólnie jestem chora, więc się zastanawiam, czy nie zadzwonić do lekarza i nie wziąć zezwolenia lekarskiego na zajęcia.
O, bardzo dobre!
Czemu nie, tak? Jestem chora. Kamil uczy się latać dronem. Zobaczcie. Już mu coś tam wychodzi, bo już mnie nagrał, więc na pewno będziecie mieli super filmiki.
Muszę wylatać sobie z, nie wiem, z dziesięć godzin, to już będę trochę mądrzejszy, bo nawet to nie wiem, na co patrzeć. Jak nie widzę drona, to patrzę tutaj i mi lepiej idzie. A jak mam drona gdzieś blisko, to patrzę na niego i już mi się wszystko pierdoli.
No.
No dzisiaj ogólnie jest lazy day w chuj, bo widzieliście, byliśmy na tym wodospadzie. Paulina aktualnie sobie gdzieś tam siedzi. Ja idę na siłownię. No i co? Idę sobie potrenować, nie będę wam tego nagrywał, bo mi się nie chce. Yy, bo idę dwie godziny sobie zrobić dla siebie i dla głowy. I dzisiaj nic się nie będzie już działo. Jola pojechała do domu. Jest gdzieś kurwa koło siedemnastej czterdzieści, osiemnastej i tyle.
Właśnie zdałam sobie sprawę z tego, że Kamil pojechał na siłownię i nie wziął Osmo. A ja sobie siedzę, pracuję i tak to wygląda. U nas się już ciemno robi, ale super, powiem wam, się pracuje z takim widoczkiem.
Mano, wesoły Kamil z tej strony. Patrzcie, teraz słychać moje pierdolenie? A teraz też kurwa słychać moje pierdolenie. Pokażę wam coś fajnego, patrzcie. Brat ma fajny motocykl. This is the bread. Oh my fucking god. Looks famous. Brat kontra Kamil.
Pojedynek.
O, mądry, mądry.
Dojechaliśmy właśnie i idziemy.
To nie był wyścig, to nie był wyścig, ale jakby był, to bym wygrał.
Ale nie był.
E, nie był, więc nie wygrałem.
Ale powiem wam, że bałam się, czy dojedziemy w ogóle. Oni tak jechali.
Zapierdaliśmy jak źli.
Naprawdę.
A brat to się uro...
Wymijali się tylko.
Brat urodził się z kierownicą w rękach i to widać.
Jesteśmy na miejscu. Wchodzimy. Widziałam zdjęcia tego jedzonka na Instagramie i powiem wam, że wygląda wyśmienicie. Czekajcie, zaraz wam pokażę.
Super ceny są. Good price.
Tak?
Dostaliśmy takie fasolki jako przystawka.
Dobra.
Każdy to dostaje, jak tutaj zamówi.
Niedobra.
Są takie miseczki. Nie smakuje ci?
Niedobra. Ja nie lubię warzyw.
Kurczak
Yeah,
With sauce, yeah.
z curry
it's soft, yeah.
O, włączyła się.
But it's nice to have that little bit of
i z ryżem.
Mhm.
To nie wiem, co to jest, Kamil?
something in there.
To jest tuńczyk.
Tuńczyk?
Tuńczyk, kochanie, surowy.
Takie carpaccio jakby.
Ale to nie jest tak, żebym się najadł, tylko to jest tak, żebym sobie popróbował, żebym się powkurwiał.
Taka przystaweczka.
Żebym się powkurwiał.
Okej. A oni to tutaj zamówili, a już tego nie ma.
No.
A nie, jest, dobra.
Empty plate.
Fasola.
Empty plate. Tutaj były, <laughs> mogę wam opowiedzieć,
Fasola.
Powiedz.
bułeczki, bułeczki bao z kurczakiem w tempurze, z majonezem i z
Imagine what was here.
Kurwa.
kapustą.
Wyglądały pięknie. I były dobre?
Wyglądały pięknie, a teraz bardzo.
I can eat everything, give me that.
Nie?
Pani nie ma gdzie stawiać ogólnie, no bo jakby napierdoliłem tyle żarcia, że no wiecie. No wiecie, jak jest ze mną. Jezu, jak zwykle, niszczycielka dobrej zabawy, ona musi zdjęcia porobić. O kurwa, ja się nawpierdalałem, nic nie widzę. Widzisz mnie? Widzisz mnie? I ja chyba będę szedł spać, bo ciągnę nosem.
Ja też.
Są nasze... Tak? Skutery?
No, przestawili.
Przestawili nam skutery? Kurwa, zajebiście. Ogólnie to powiem wam, jakby ktoś wam samochód przestawił w Polsce, to byście pewnie chłopa do sądu pozwali. To skutery przestawiają na każdym kroku. Mnie wczoraj na siłowni też przestawili, mówię, kurwa.
Tak. Też, no. Bo oni robią jakby porządek na parkingu, to oni sobie przestawiają.
I normalnie biorą twój skuter i przestawiają.
I dlatego wszystkie skutery na Bali mają wyłączone, wyłączony alarm. I zawsze się psioczy na ludzi, którzy mają włączony alarm, bo to wiecie, czasem no naturalnym jest, że się przestawia te skutery.
Okej.
Mądre.
No, albo nawet czasem jak ja chcę wsiąść, a oni tak za bardzo koło siebie ustawiają, to parkingowy mi odstawia na przykład obok ten skuter, trzyma mi tak, żebym mogła wyjechać tym swoim.
Pomocni ludzie.
Wracamy właśnie z jedzonka.
Jakie światło? I Kamilek musi zatankować maszynę.
I Kamil musi zatankować maszynę, pomimo tego, że były miejsca, gdzie można było zatankować, a on oczywiście musi, musiał przyjechać na stację, na której jest kolejka.
Bez kolejki. Exactly.
Nie wiem w sumie ile czasu minęło, ale dojechaliśmy. Zobaczcie, tutaj normalnie e, dwóch panów jest przy stanowisku. Jeden tankuje, drugi liczy pieniądze, wiecie.
Nie, jeden siedzi, drugi tankuje i liczy pieniądze. <laughs> Oho, nerwówka Pauliny, bo zgubiła pieniądze.
Nie zgubiłam.
Jak zgubiłaś, powiem, te dziewięćset koła, masz farta.
Nie zgubiłam, tylko jak zwykle mam za dużo rzeczy w torebce.
Masz.
Nie.
Tu jest Paulina dwa dwadzieścia za litr.
Ile wyszło?
pięć litrów zatankowałem i kosztowało to pięćdziesiąt tysięcy, czyli jedenaście złotych.
Dobra, jedź, bo ludzie czekają.
Po prostu z restauracji wyszliśmy zmęczeni, chcieliśmy odpocząć. Ale patrzcie, wyszedłem na chwilkę zobaczyć przesłanie plików.
Przybliż, a nie tak do niej blisko.
Ale jest kurwa duża.
Jezu, chodź, bo zaraz on wlezie do domu.
Ło, ale chodzi, obczajcie to.
O!
Kurwa, Mietek, Mietek, ale wielki, Jezu.
Kamil zamknął.
O, a tu jaszczurka, patrzcie. Tada!
Od strony domu.
Mini, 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 mini. O kurwa, jest w domu.
Domu jest. Zajebiście.
Ja pierdolę, mam jaszczurkę w domu. To jest normalny klimat.
Ja pier...
Weź, idź. Ej, weszła mi w ciuchy, o kurwa.
Co?
O, poszła do łazienki idzie. Czy otworzaj ten, otworzaj drzwi. Leć, malutka. No, śmigaj. O, dobra, poszła do łazienki, zajebiście. No, przypomina, wiesz, ile my tu mamy jaszczurek w pokoju?
Moi drodzy, dzisiaj to jest nasza trzecia albo czwarta noc. Panowie sprzątają basenik nam, czyszczą. Dzisiaj też o siedemnastej przychodzi pani, która będzie sprzątała nam całą willę. Więc super. I tak ma, mamy być tutaj do końca miesiąca i do końca miesiąca mają przychodzić i nam właśnie czyścić basen i sprzątać. Więc super, bo tutaj nawet nie ma żadnego mopa, a podłoga już by się przydało ją pozmywać. Z tego względu, że wiecie, wchodzimy z basenu do, e, tutaj do willi, albo tu do tej, albo do sypialni i zostają takie brzydkie ślady, które przydałoby się zmyć mopem.
O, damy panom Sprite'a. Na pewno chce im się pić, ale tu jest pierdolnik, dobrze ci sprzątaczka przychodzi. Natomiast... Natomiast, no, fajnie jak ktoś ci sprząta. O, ładnie panowie robią. Hello, brother. It's hot right now.
Thank you very much. Thank you, sir.
Thank you. No i co, idziemy na trening chyba. Nie ma co kombinować. Jak ja wygram, to jadę sam.
Ty kamerujesz to?
A jak ty wygrasz, to jedziemy we dwójkę. Trzy, cztery. Yy, okej. Okay. To się szykuj. Kurwa. Jezu, no jak mnie zszokowała. Jak ona to zrobiła? Uuu, człowieku. Obczaj teraz na ten look, czekaj. Hm, jestem boss, kurwa. Jestem boss. Ja się wcale nie dziwię, że na mnie mówią boss. Człowieku, okularki, kasku nie zakładam na skuterku, po co? Nie muszę tutaj, nikt mi na to mandatu nie da. <laughs>
Jeżeli jest, przychodzicie tutaj jako para, to wtedy płacicie mniej. Pani nam właśnie o tym powiedziała, ale Kamil już kupił wcześniej swój karnet na miesiąc, więc nie możemy tak zrobić. A ile kosztuje ogólnie karnet?
dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Czyli?
dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt i połówka dwudziestki piątki to trzynaście, liczmy, czyli sześćdziesiąt trzy złote.
sześćdziesiąt trzy złote za miesiąc.
No.
No, spoko. Ciekawe, co na tej siłowni jest.
Nie no, mniej, mniej, bo Jola mi mówiła, że sto tysięcy dwadzieścia pięć złotych dla łatwiejszego liczenia, ale sto tysięcy gdzieś dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy złote. Czyli dwadzieścia, sześćdziesiąt...
Okej. No, około sześćdziesięciu złotych ogólnie, tak?
Ty czekaj, nie, moment. No to poniżej. Hello.
Okej, około sześćdziesięciu złotych. Zaraz zobaczymy, co jest na tej siłowni, czy w ogóle...
Nic nie ma, pusto jest.
A, czyli nie zrobimy treningu takiego zwykłego jak w Lublinie.
Ja zrobię, znaczy maszyn nie ma, ale są ciężary, więc sobie poradzisz.
Idę wam pokazać całą siłownię. Tutaj są dwie bieżnie, więc można robić cardio. O, jest waga. Zaraz się zważę. Ciekawe, ile ważę. Tutaj idzie się. Jest strefa wolnych ciężarów, ale nie ma wszystkich takich, których ja używam. Tutaj są łazienki. O. Nie ma za dużo maszyn, ale, ale w porządku.
No nie.
I tak tutaj będziemy tylko do końca miesiąca, bo potem zmieniamy miejsce i będziemy gdzie indziej chodzić na siłownię. Może znajdziemy jakąś fajniejszą.
Ja pierdolę, zaraz się przewrócimy. Gazu, Paulina, gazu!
Jak?
Ja pierdolę.
Ja nie umiem jeździć skuterem.
Dobra, stop. Stop. Hello. Jezu, Boże, Paulina! Trzymaj ten skuter.
Kamil, ja nie umiem!
Trzymaj, trzymaj.
Ja nie umiem!
Kurwa, thank you, brother. Dobra, jedziesz. Poszła. Poszła. Dawaj, dawaj. No musisz.
Ale nie umiem.
Come on. No musisz. Jedź do przodu, powoli. Bardzo ładnie. She's learning. Dobra, teraz parkowanie, dawaj. Dawaj. Gazu. Yeah. Jak było?
Zabiję się.
No musisz się nauczyć jeździć.
Co się teraz robi?
Teraz się stopkę stawia.
Mam nadzieję, że słychać ten dźwięk. Niesamowite miejsce. Mieliśmy tutaj jakieś trzydzieści sześć minut. Właśnie będziemy odpalać drona i nagrywać ten, te tarasy ryżowe z góry. Ale najpierw chodźcie, zobaczymy. Zaraz może się okaże, że jeszcze trzeba płacić za to. O, jak jest zielono. Powiem wam szczerze, że na filmie tego nie widać, ale na żywo jest tak zielony kolor. No wygląda to przepięknie. Tutaj mijamy jakąś restaurację, w której można sobie coś zjeść, napić się czegoś. Zobaczcie!
Wow. A i podrywam drona, Paulina.
Wow!
Eee, ja, jak to oddalić?
Czemu tak przybliżyłeś? Kamil, tutaj musisz, zobacz.
A dobra.
Moi drodzy, właśnie wracamy z tarasów ryżowych, jest tak gorąco. Kamil mnie przed chwilą smarował trzydziestką, bo pięćdziesiątki oczywiście nie wzięłam, bo nie, nie wiedziałam, że będzie aż takie słońce, bo jak wyjeżdżaliśmy, to było tak, to było tak pochmurno.
Ciszej.
Ciszej! Najpierw mi z Oli mówią, że mówię za cicho, a teraz mi mówią, że mówię za głośno.
No bo masz, bo masz, bo masz, bo masz na cycach mikrofon.
Nie ma w ogóle turystów, widzieliśmy może z pięć osób maksymalnie tutaj, więc można i porobić zdjęcia i jakieś nagrywki, jeżeli ktoś by chciał, albo po prostu pooglądać tarasy ryżowe bez turystów.
Ale warto wziąć drona, warto wziąć drona ze sobą, bo powiem wam to, co ja nagrałem tutaj, zresztą widzieliście sami na tym filmie.
Polecamy.
No to jednak, powiem tak, warto zapłacić pieniądze.
Robi wrażenie.
My, my to nie zapłaciliśmy, bo powiem, dostała to na urodziny, ale warto zapłacić, warto zapłacić pięć koła tylko za to, żeby mieć ujęcia chociażby z tego miejsca.
Dziękuję!
To jest warte pięć koła. To jest warte.
No.
Już.
Naprawdę, ja już wiem o tym, że my laptopa odpalamy w domu i będziemy to oglądać, bo to jest taki sztos, że wiecie, jak tutaj idziemy tą dróżką, okej, ładnie, robi to wrażenie, ale nie widać tak tego.
No tak.
A jak oglądaliśmy...
Czyli w zasadzie oni mają lepiej, lepszy widok niż my, bo oni to obejrzą na filmie.
No tak. No tak.
Sztos. Dron się już zwrócił jakby co.
A tak to wyglądało z boku. Piliśmy sobie te herbatki i kawki różne z takim widoczkiem. Wow. Pięknie.
Ten wariat, który zjada y, kawę i z jego... Z, o Jezu, liże mnie. Ale, ale słodkie.
Wow.
Ale kochane.
I z jego odchodów powstaje ta kawa, co piliśmy?
Tak. Ale ma języczek jak to siuńka. Ale powiem ci, Paulina, co jaja. Gdzie my jesteśmy? Co my robimy w ogóle?
<laughs> Piękne.
Co my robimy?
Bałabym się chyba bez tego pana tutaj iść, wiecie? Tutaj tyle takich zwierzaków jest. Normalnie, oni tutaj żyją w dżungli.